Jeżeli nie robisz ze swoim życiem nic ciekawego, masz mnóstwo rzeczy, które są słabe i niewygodne, wiele rzeczy cię uwiera i raz na jakiś czas, ale za to rytmicznie i przewidywalnie powoduje ból, ale z drugiej strony po co coś zmieniać, skoro było dobrze, żyjesz? To w tej sytuacji pełna zgoda. Nie rób nic. Ale jeżeli będziesz słuchać tego odcinka i dojdzie do ciebie, że jednak masz chociaż jedną rzecz, którą chciałbyś zmienić, coś zacząć robić albo coś przestać robić, to spójrz na to tak. Parafrazując treść słów Briana Tracy'ego. Wiemy, że zgodnie z prawem zgodności twój świat zewnętrzny jest odzwierciedleniem twojego wnętrza. Aby osiągnąć wyniki inne niż te, które osiągasz dzisiaj, musisz stać się inną osobą. Jeżeli chcesz zaznać w życiu tego, czego pragniesz, musisz stać się od wewnątrz kimś zupełnie odmiennym. Jak to się ma do tych przykładowych postanowień? Jak sobie z tym poradzić? No właśnie. Dowiedz się z odcinka Zmiana od wewnątrz. Już na naszym kanale YouTube. Dobra, fajnie, że tutaj jesteś. Jeżeli obejrzałeś do tego momentu i chcesz więcej, to wejdź na nasz kanał YouTube Stay Group. Tam naprawdę znajdziesz tego sporo i pewnie znajdziesz coś dla siebie. Także dzięki, do zobaczenia i baw się dobrze.